Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku nowość na moim kanale. Jest to sekator akumulatorowy marki Parkside z Lidla, model PGSA 14 A1. Także zapraszam do oglądania. Standardowo mamy 3 lata gwarancji. Sekator posiada już wbudowany akumulator litowo-jonowy. Napięcie akumulatora to 4 V. Maksymalna grubość przycinanej gałęzi to jest 14 mm. Maksymalna liczba cięć na jednym naładowaniu mamy 500 razy i czas pracy na pusto, czyli bez obciążenia, wynosi 25 minut. W zestawie mamy osłonę tutaj tych noży, kluczyk i przewód do ładowania. Producentem jest Kompernas, także otwórzmy, zobaczmy, co jest w środku. I w środku mamy tak, woreczek, tu już nic więcej nie ma. Mamy kluczyk, pewnie tutaj do tego ostrza, żeby co jakiś czas dokręcić. I do ładowania kabel. Mamy sam sekator i instrukcję obsługi. I nic już w pudełku więcej nie mamy. Dane techniczne. I tak, sekator się tak prezentuje. Tutaj mamy tą osłonę. Powiem Wam, że jak tak człowiek się przyjrzy, to jest wszystko tak dokładnie dopasowane, że jak na Kompernas to rzadkość. Widać, że się postarali. Tak jak mówiłem, jest to nowość z marca tego roku. Sekator wygląda tak, oczywiście tutaj jest to bardzo niebezpieczne urządzenie, no bo jak tu damy palca, no to naprawdę może nam obciąć i tutaj trzeba uważać. Tutaj mamy poziom naładowania. Jeżeli klikniemy sobie, to wyświetla się gotowość i poziom naładowania akumulatora. Czyli żeby uruchomić sekator, musimy mieć tutaj włączone. Tu mamy takie zabezpieczenie i tu oczywiście uważamy na palce. Naciskamy i tak to działa. Tu jest przycisk 0,1, nie można na przykład troszkę, tylko można na przykład coś takiego zrobić, nie? Tu nie można, że trochę, tylko jest od razu, widzicie, jest 0,1. No ale to nie przeszkadza. Kluczyk tutaj do, jakby się poluzowało tutaj ta śruba, jak na przykład wkładamy gałąź i te zęby nam się, te noże nam się rozjeżdżają, to możemy delikatnie dokręcić, wtedy powinno być lepiej. Od tyłu mamy port ładowania i od tego właśnie zacznę, że naładujemy sobie ten sekator. Do tego celu użyjemy kabelka, tylko niestety producent nie dodał zasilacza. Ja mam chyba z lutownicy, z czegoś mam taki zasilacz z Parkside'a. Raz do jednego dodali, czy do tego wkrętaka chyba. No i go używam do tych właśnie urządzeń, które są do ładowania, które mają w sobie akumulator. I teraz tak, tu podłączamy, podłączamy No jak widzicie, świecą się tutaj te diody i czekamy, aż będzie zielona. I widzimy się po około godzinie. Godzinę się ładowało i mamy w pełni naładowany. Porównamy sobie go jeszcze ze zwykłym sekatorem. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Także idziemy teraz przetestować. Najpierw sobie sprawdzimy, to jest bez, świeże, także to powinno, jak widzicie, bez problemu. Zwykłym również bez problemu. Dobra, teraz troszkę grubsze, bez problemu. Zwykły sekator również bez problemu. Dobra, to teraz już sucha gałąź, bo to też im suchsza, tym potem trudniej jest przeciąć, ale zobaczmy. No bez problemu. Tutaj już mamy z centymetr i sprawdzamy. No jak widzicie, bez problemu. Teraz spróbujemy zwykłym. Też się da, ale to już jest na ten sekator maksymalny, powiedzmy, wielkość. Jeszcze możemy zobaczyć szybkość cięcia. Wiadomo, tym jest szybciej, ale mnie już ręka boli <laughs> po tych obcięciach. No a tutaj w ogóle się nie męczymy. Tak to wygląda. Tu mamy suchy i też centymetr. Zobaczymy. Najpierw tym na akumulator. No jak widzicie, przecięło. A takim zwykłym, <laughs> no jak widzicie, ledwo, ledwo. Więc ten jest na pewno mocniejszy. Wiadomo, też nie można przeciążać.
Zawsze w razie czego, jak już musimy obciąć, to najlepiej dwa razy, nie trzymać do samego końca. 1,9, więc już mamy sporo przegięte. Spróbuję tu przeciąć. To jest świeża gałąź, ale wiecie. No jak widzicie, bez problemu. No i tu mamy 1,6, czyli jeszcze o 2 mm za dużo. Zawsze jak już musimy taką gałąź przeciąć, bo na taką gałąź lepiej przeciąć piłką, bo takim sekatorem już tym bardziej tego nie obetniemy. No zaraz uszkodzę, także nie ma co. Jak już musimy, to najlepiej troszkę. No widzicie, dużo lepiej. Ale lepiej tak nie robić. To jest maksymalna średnica. Wszystko zależy od materiału, bo na przykład tutaj mamy suchą, starą różę, kawałek róży i tu już mamy spokojnie 2 cm i ten sekator bez problemu nam przetnie. Jak widzicie. Także wszystko zależy, jaki materiał chcemy obciąć. Teraz jeszcze standardowo test trawy. Po takich testach, jak widzicie, nic nam się tu nie rozjechało. Zobaczymy, jak dokręcimy. No, jak widzicie, obcina. Tu też nie może być za mocno dokręcone, żeby te noże nie były za bardzo dociśnięte do siebie. Żeby tu był luz. Dopiero jak zobaczymy, że na przykład gałąź nam wpada i ona, wiecie, się tak przekasza, no to wtedy należy dokręcić. Tak tu musi być luz. Także cóż, podsumowując, jak widzicie, sekator naprawdę jest wart swojej ceny, bo na chwilę obecną kosztuje 79 zł. No nie ma się do czego przyczepić. Jak widzieliście, jest dużo mocniejszy od takiego zwykłego, nawet jak tu sobie damy na tą większą rękę, to i tak tutaj ta siła jest dużo większa. Wiadomo, nie możemy przeciążać tego urządzenia, bo tam też są zębatki, żeby nam się coś nie zepsuło. Natomiast no na pewno jest mocniejszy od zwykłego sekatora i nie męczymy tak ręki, bo jak mamy na przykład jedno drzewko, no to takim sekatorem za 15 zł objedziemy. Ale na przykład jeżeli mamy już dużo takich jakichś drzewek z niedużą średnicą tych gałęzi, które musimy obcinać, no to taki sekator jest super. Ja widziałem wcześniej, że Parkside miał takie sekatory tylko na akumulator 20 V. One kosztują bez akumulatora chyba 200 zł.
Także jest różnica. Wiadomo, ten na pewno jest słabszy, ale fajnie, bo tu mamy już wbudowany akumulator, nie musimy się martwić. Baterii nam naprawdę na dużo starczy, bo widzicie, tyle przeciąłem, a jeszcze mamy zieloną diodę, także no tutaj bardzo dużo przetniemy takim sekatorem. Pamiętamy tylko, bo tutaj nie widziałem takiej informacji, ale w innych sekatorach jest tak, żeby co jakiś czas tutaj troszkę naoliwić ten mechanizm, jak i tutaj te zęby. Zakonserwuję to, no i też pomoże, żeby się tak szybko nie wycierały. Jakby coś się działo, oczywiście będę dawać znać. Mam nadzieję, że nic się z tym sekatorem nie będzie działo. Także cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zapraszam do oglądania innych moich filmów i widzimy się w kolejnych moich produkcjach. Dzięki, cześć!